Tak wygląda ta pierwsza warstwa żwirku. O, i teraz słuchajcie, tutaj gdzieś od tyłu przyjdą kamienie, piaskowce, wapienie. Natomiast jeszcze tutaj z przodu będzie prawdopodobnie trochę piasku, gdyż pyszczaki bardzo sobie lubią piasek przerzucać i uważam, że będzie ok. To jest warstwa druga.
Trzecia warstwa to będzie warstwa również ze żwiru i trzecia również ze żwiru. Chodzi mi o jak największą powierzchnię dla bakterii nitryfikacyjnych, a żwir jest do tego idealny. Ja pójdę teraz po żwir, wypłuczemy go i będziemy składać ten filtr. Idę po żwir. No i dobra, będziemy teraz składać te warstwy. Na sam dół będzie szła warstwa filtra biologicznego. Dlaczego tak? Dlatego, że teraz będzie musiało pasować. No i tak, słuchajcie, wygląda na razie akwarium. Teraz tutaj zrobiłem prowizoryczny dekiel z płyty szklanej. Docelowo będzie tutaj to zakryte. Tutaj jeszcze przyjdą co najmniej dwie listwy LEDowe. Zobaczę tutaj, jak się woda wyklaruje, wyczyści. Zobaczę, czy nie zmienię trochę tej dekoracji, ponieważ tu jeszcze z tyłu będzie tło, ale tło będę robił już wiosną, ponieważ no, nie było za bardzo czasu. Jutro jak zdążę, to chcę skończyć przerabianie odpływu w kamperze, ale myślę, że dopiero gdzieś w godzinach popołudniowych. Natomiast to akwarium, wracam do niego, przez 2 tygodnie będzie sobie chodziło, dopiero po 2 tygodniach zostaną wpuszczone ryby. Jakie ryby, to zobaczycie.
Ja jestem jeszcze na etapie, powiedzmy, decyzji. Mam na oku trzy gatunki, o trzech myślę, ale muszę się zdecydować na dwa. I być może ożywię trochę strefę dna muszlowcami i szczelinowcami. Natomiast tutaj w toni akwarium będą pyszczaki z jeziora Malawi. Zajęło mi to trochę czasu dzisiaj. Tutaj jeszcze jakieś wypływają sobie takie, nie wiem, brudy, które gdzieś tam się przykleiły do kamieni, ale to wszystko zbiorę siatką jutro, jak wszystko wypłynie. Dopiero będę o tym myślał. Na razie niech sobie to chodzi wszystko. Filtr pracuje. I słuchajcie, co jest najciekawsze, po 12 latach uruchomiłem ten filtr bez najmniejszego problemu. To akwarium też ma 12 lat, ono było pod paletki robione, dlatego jest wyższe niż standardowe o 10 cm. Standardowe akwaria to jest 40 cm, te ma 55 i szerokości też 55. Natomiast długość akwarium jest 1,20 m, także możecie sobie policzyć pojemność mniej więcej 300 litrów. Być może jest więcej do napełnienia w całości, natomiast ja nigdy go do samej góry nie napełniałem, dlatego że chcę, aby po prostu tutaj woda odparowywała. No i tutaj widać jeszcze jakieś sobie tam robalki pływają. No wszystko to się unosi powoli do góry. Co wciągnie filtr, to wciągnie. Czego filtr nie wciągnie, to jutro zbiorę sobie, tak jak mówiłem, siatką. No i jutro wrócę do prac przy kamperze. Technika <laughs> poszła tak do przodu, że możemy sobie oświetlać teraz akwaria LEDami. Nie trzeba już tych standardowych świetlówek. Można sobie dobrać bardzo fajne oświetlenie LED. No tutaj jest, chcę Wam pokazać jeden z takich ciekawych kamieni. Tu gdzie jest strefa cienia. Specjalnie tę strefę cienia zrobiłem, ponieważ tutaj jeszcze będzie grzałka, będą schowane termometry.
I chcę, żeby to było jak najmniej widoczne. A ten kamień, który widzicie, to jest makaronowiec. On jest przywieziony z Chorwacji. Gdzieś go gwizdnąłem, nie wiem gdzie. Podobał mi się, wziąłem. Oczywiście jest to kamień morski. A reszta kamieni to są piaskowce. To, co mi zostało z budowy oczka wodnego, fontanny, które też muszę zrewitalizować. Także tych prac naprawdę mam bardzo dużo. Filtr jeszcze trochę chodzi głośno, ponieważ zaciąga powietrze. Specjalnie go tak ustawiłem, żeby się natleniała woda już w samym filtrze. Żeby to mieszanie tego powietrza z wodą, natlenianie tej wody było jak najbardziej efektywne. Mi to akurat nie przeszkadza, ale tak sobie to wykombinowałem. No i możecie z bliska sobie zobaczyć, jak to tutaj wygląda wszystko. Druga strona z boku od drzwi wejściowych. I widać tam fajnie z tyłu, widać tą strefę cienia. I już się mniej to rzuca w oczy, natomiast patrząc od tej strony, no będziemy widzieć fajne pyszczaki. I ta ostatnia ściana, czyli ta, będzie jeszcze tutaj dodatkowo zakryta tłem, ale tło zrobię sobie później. Także z budowy akwarium to na razie wszystko. Trzymajcie się, zapraszam na kolejny film, gdzie będę kończył modernizację zlewu czy zlewozmywaka kuchennego w kamperze. Ale to myślę jutro. Na razie, kamperowcy, trzymajcie się.